Okej, zaczynamy podróż. Plecak full, torba, walizka. W sumie nie wygląda to na dużo, ale jest dosyć ciężkie, <laughs> szczerze mówiąc. Dzięki Agatce. Użyczenie mieszkania. Dobra, czy mam wszystko? Ostatnie przemyślenie, zamknięcie drzwi. Tak. Okej. Już nie ma powrotu. No i co? Jedziemy. Wjechałem, czekam na Agę, która ma za chwilę się tutaj zjawić. Uwaga, znalazłem ją. Stoi, macha. Nowa fura przyjechała z kierowcą. Nowa fura, ten sam kierowca.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam panu.
No tak przyjechałem.
Cześć, zapraszam.
Ale
Zapraszam tutaj. Tutaj mamy małe klamociki, ale na pewno się zmieścimy.
takie fajne. Zrobiłem takie.
Dobrze. Cześć kochani.
Jedziemy? Gdzie jedziemy?
Hej kochani, jedziemy do Avocado.
Ładnie. A co tam można zjeść?
One day. Tam wszystko możesz zjeść. Jest kuchnia polska, ale tam jest w ogóle wega. Wyobraź sobie. To jest wega. Tak jak sama nazwa wskazuje.
My tam chyba kiedyś mieliśmy jechać, ale w końcu nie dotarliśmy nigdy. A że tam jest mało miejsc do siedzenia?
Tak, bo ja to każdemu... Trochę tak. Ja każdego na to namawiam zawsze, jak jest taka opcja. Jak jest taka opcja tylko, to ja namawiam.
No to jest opcja. Jesteśmy kilometr od awokado.
Yeah. Widzimy się na miejscu. Tu nie ma strefy parkowania?
Dotarliśmy do awokado.
Tu nie ma strefy parkowania, wspaniale, o co chodzi? Cześć, jesteśmy już w Avocado. Kocham ten lokal, jest bardzo przyjemnie i comfy. Jest tu flaga wspierająca społeczność pewną. I bardzo się tutaj czuję, bardzo to się czuję tutaj dobrze, jak w domu. Siedzimy jedno siedzenie pomiędzy nami, puste.
Serio?
To świadczy o tym, że to świadczy o właśnie o naszym dystansie pomiędzy sobą. Dajemy sobie przestrzeń, dajemy sobie przestrzeń na przemyślenie, przestrzeń na rozmowę, przestrzeń na wyrażanie się, wyrażanie uczuć. To jest piękne.
Jest.
Piękny i fajne społeczeństwo.
Chodzi w ogóle.
Co moja koleżanka?
Słuchajcie, zjedliśmy w awokado, rozmawiamy ciągle z Milenką.
Tam skręcił! Tam skręcił! Tak.
Ludzie w restauracji nam powiedzieli, że mamy wyciszyć się, bo na całą restaurację nie możemy, powinniśmy rozmawiać.
Patrz, pokaż, jaką pani ma wiadomość dla widzów.
Tu, a.
Ludzie
Pozdro Gdańsk.
w Gdańsku.
Ludzie w Gdańsku be like.
Be like, bitches be like.
Co noszą ludzie w Gdańsku?
Właśnie ja ostatnio notorycznie widzę ludzi z bluzą zapierdalać na tyle. Notorycznie się z tym stykam.
Infamous team.
O Jezu, ile.
O, super.
Jesteśmy w Auchan.
Hej, shopping.
Przywitaj się, Arek.
Hej. Będę we vlogu?
Będziesz we vlogu, tak.
Będę we vlogu? Jezu, zawsze może.
I będziemy robili kolację. Na kolację pierożki gyoza z kurczakiem.
Chuj wie. A, okej.
I see you.
To jest inne.
Kolacja.
<laughs> Kolacją. Piu, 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 piu. Hej, będziemy grali w Monopoly Karty. Świetna gra, polecam ze znajomymi, wspólna. To jest nasza ulubiona gra, zawsze gramy wieczorami. Oh, hell yeah.
Kurczę.
Hell yeah.
Hell yeah,
Yeah.
Śniadanie, a są ludzie, którzy muszą też pracować.
Jeszcze 11, a ja o 11 mam spotkanie.
Postanowiłem udać się na punkt widokowy na bieg, ale jest to bardzo duży wyczyn w sumie, bo jest ciągle pod górkę. Nie jest łatwo. Także chyba wybiorę bardziej płaski teren niż stromą górkę. Jestem mega zadyszany po kilku minutach. <laughs> Tragedia. Tutaj w środku drzewa takie <clears throat> wypalone. Drzewo opalone. Piękne, piękne widoki. I po 1,5 kilometra już jest łatwiej biegnąć.
Co robimy?
No i słuchajcie, i on wsadza nowego mleka. Słuchajcie.
W końcu można zjeść twaróg. Jestem w Polsce, jem twaróg. Taka jest kolej rzeczy. Placuszek wygląda tak, a ja jeszcze tutaj zapodała z Teneryfy
Teneryfy. Mhm.
taką marmoladę musik
Musi. Marmoladen.
bananową.
Mhm.
Ostatnio trochę zaniedbałem swoje lekcje duńskiego przez przeprowadzkę. Teraz muszę właśnie trochę nadrobić tego.
Wziąłam w takim razie.
Idziemy.
Hej.
Kochani, wychodzimy.
Kochanie, wychodzę.
<laughs> Idziemy kupić Sonny Angel.
<laughs> Kochanie. Pi, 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 pi.
I potem kino plenerowe, przejażdżka rowerem, piękna pogoda dalej, troszeczkę wieje.
Wieje ci.
Troszeczkę, ale jest ciepło, ciepło.
To mokre włosy.
Mokre.
A nie? Tłuste.
Wyglądają, jakby były mokre.
No to chyba.
Tłuste.
<laughs> No nie, tłuste absolutnie nie.
Kąpałem się dawno temu, więc...
Tłuste absolutnie nie.
Ale zrobiłem taki efekt beach waves może właśnie.
Wow, wow.
Dobra, widzimy się na Monciaku.
No, pa! Nino, Nino. Jestem w Sopocie, na molo. Oj. Ej, pachnie
Oj.
jakiegoś kwartana.
Robię prezentację. Kupiłem takie hipersy.
Hipersy.
Sonny Angel Hippers.
Pokaż.
I takie są do wybrania, które bym chciał.
Mhm. Which one?
Kurczę, no. Koala słodka.
Mhm.
Ale takie uszka fajne.
Tego lubię.
To też słodkie.
Tego lubię.
No tak bardzo w twoim stylu.
<laughs> Zobaczymy.
Czy jest któryś, którego bym nie chciał? Że raczej nie.
Tak? Wszystkie słodkie?
Wszystkie są fajne.
Wszystkie fajne?
Taka świnka też fajna.
Słonik fajny. No.
Słonik fajny.
<laughs> No dobra, no to open this.
Dobrze.
Open this. <laughs> Ojeju, nie można.
It's not poppin'.
<laughs> A to powinno popen?
Not poppin'.
<laughs> No.
Dobrze. Mamy.
Mhm.
O, już czuję coś.
Tu jest coś?
Czuję coś.
<laughs> Łóżka ma, no dobra, no dobra, czyli tutaj najprawdopodobniej...
Łóżka ma. Łóżka ma.
Ojojoj, królisia, ale śliczny, no śliczny.
Króliś. Ale śliczny królik.
Ale wielkie uszyska ma.
Ale gdzie ja to zmieszczę? Słuchajcie, gdzie ja to przyczepię?
No na telefonik, na telefonik.
Dzięki.
Na laptopik.
Widzimy się potem.
Potem, pa!
Pa. Włączyła kolejna osoba na wycieczkę. Z zepsutym rowerem. Ale jedziemy. Jedziemy na kino plenerowe. Dzień dobry. Jesteśmy i zamawiamy jedzenie. Co będziesz jadła?
Ja nie. Piwo.
Arek, co?
Zamówiłem bim bim bap.
Proszę. Nie pachnie.
Jednak piwo też.
A zapytaj, czy bez tego. Tak, tak. Dzięki. Kochani, wziąłem sobie takie piwo. Sexy Sour. Sexy Sour Cherry. Tutaj z powrotem dziewczyn. Tutaj jesteśmy z dziewczynami. I z Arkiem. I będziemy oglądać film o Odrze.
Tak, w takim miejscu.
I tak.
Był taki. Jak mieszkał.
Po premierze filmu Przyniosę ci dzikość. Come with me. Tutaj dzisiaj właśnie byliśmy
<laughs>
<laughs> świadkami.
Jak się podobało? Aga się mega napiła.
Serio, przez 2 godziny jedno piwo.
Aga się mega napiła.
Mega.
Nowy dzień. Nowe możliwości.
Nowe możliwości.
Robimy sok imbirowy.
Aha, aha, aha.
Szat. Idziemy na tenisa. Idziemy na tenisa. Mamy rakiety. Mamy świetne humorki. Mamy zamówiony kort.
Yeah.
Jader.
Together. Czas, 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 czas.
Używam tylko słów na serio. Mimo czarnych chmur nade mną i nogę ciągle tłum pode mną. Tu jest za mną, Bóg nade mną. Na który sam
Spadło. Spadło!
Będziemy grać. Tu o, idzie koleżanka. Moja przeciwniczka.
Cześć. Welcome.
I gramy.
Gramy.
Pograliśmy w tenisa, było wspaniale.
Yeah. Ej, czekaj, to jednokierunkowe?
Wspaniale.
Nie chcę.
Takie widoczki.
O.
Zaraz po tenisie. Coś pięknego. Jak się podobało?
Super było. Serio, mój najlepszy tenis chyba w życiu w ogóle, bo ja zawsze byłam taka, albo komuś się nie chciało, albo każdy na odpierdol grał, a tutaj naprawdę to the shit was real.
No, ja też się zdziwiłem, że to było grane.
Mhm.
Nie, to tamto.
<laughs> Znaczy nie na odpierdol, dobra, czasami graliśmy, przepraszam.
Fajne.
Ale w pewnym momencie po prostu dostawałam takich, że mi się odechciewało strasznie i takiego zmęczenia dziwnego, a teraz naprawdę ta presja, ta wiecie, tam siła była ciągle. O, ta siła była. Ta siła była, była siła po prostu, o. I pamiętam takie traumatyczne wyjście na tenisa. Jakby ostatnie moje wyjście na tenisa było tak zimno, że po prostu jakbym w zimę wyszła na tenisa. I słuchajcie, i potem jedliśmy jeszcze na ogródku jakimś ten, bambusa właśnie. I było tak w pizdu zimno i strasznie źle się czułam i myślałam, że się zżygam. I potem już powiedziałam, że nigdy już chyba już nie pójdę na tenisa. No i przyszłam i było super.
A dzisiaj lato po prostu.
No już trochę wiało tam czasem serio.
A teraz biegniemy na obiad. Po tenisie mały taka przebieżka, nie wiem, z 10 może.
<laughs> Tak.
Przebiegniemy się i ten basen i rower 120.
Potem basen. 120.
Bo szykujemy się na Runmageddon.
Zero stabilizacji.
Jedzonko secured. Gotowa do pracy. Kończymy ten wyjazd, było wspaniale. Lecimy dalej w świat. Pa, dziękuję bardzo za wszystko.
Dziękuję, dziękuję, to ja dziękuję.
Widzimy się w wakacje później.